Damianie, słuchaj, spotkałem się z tobą, ponieważ widzowie napierali, pisali do mnie, męczyli mnie, że chcą powrót rivalry, więc robimy powrót rivalry.
Go, go, Power Ranger! Męczy, ale tak cię męczyli, że cię tak... Co, co ci robili? Opowiedz to.
E, możesz mieć przemoc fizyczną i psychiczną. To była ta psychiczna, ale potem przeszła na fizyczną, bo zacząłem się sam tym okładać.
Oba.
<laughs> Więc tak to wygląda.
Widzowie, on jest chory.
Dzisiaj robimy walkę. Czerwony Ranger, Power Ranger na niebieskiego Power Rangera. Nie wiem w ogóle, czy zauważyłeś, ale ja mam coś z niebieskiego, mam trójkąt na poliku, a ty masz czerwony trójkąt na poliku.
Go, go, Power Ranger!
Pokaż, co potrafisz, człowieku.
O.
Dawaj, no, co? Że brz- a, a, taki atak robisz, atak miednicą.
O! O. O!
Dawaj, skak.
O! Se! O!
Teraz czas zrobić uderzenie. Fuck. <laughs> Nie udało się.
Zrób mi żółwik!
<laughs>
O!
Żółwik. <laughs>
Oła. Ej, to wygląda źle w sumie.
Atak z główki! <laughs>
A, tak siurem!
Proszę mi tak nie robić, to jest niemiłe bardzo. Co ty robisz?
O!
Dobra. Ha!
Nie możesz!
A, dostałeś w klatę, kurde.
O, moja klata!
Krew ci pole... Nie wiem, jak ci krew pole... <laughs> Co z twoimi nogami się dzieje?
Ho! Mych, pęk!
Główka! A, podbródkowy. A, tak w brzuch i w peni...
O, pęk!
No. Co?
O!
Aha.
Zezłomowany!
Aha, w sensie... Dobra, jakby nie wiedziałem, że mam tak słabą potylicę, ale okej.
Splot słoneczny, szyję ci to zniszczyłem.
Okay. Dobra, słuchaj. Y, możemy wybrać broń.
O kurde.
Proponuję jedną długą broń y, białą.
Ale ja już mam długą.
Więc... Ale białą. <laughs> Dobra, też nie wnikajmy, okej?
Też jest biała!
Nie, nie chcę tego. Dobrze, już. Nie chcę, naprawdę. Ja biorę kosę, będę żniwiarzem. Teraz ty pokaż.
Ja cię outplayuję.
A, Boże, dzidę sobie weźmiesz. No dobra, niech będzie w takim razie. Pokaż teraz, co potrafisz.
A, o.
A, ha, ha, dzida nie taka łatwa, co?
Ja po prostu ją ustawiam specyficznie, żeby wyglądała.
Aha. Mhm, mhm.
No, we, bo ta ko...
Zaraz ci ekranu braknie, zaraz ci ekranu braknie.
No bo kosa mi przeszkadza.
<laughs> O, dobrze.
Kosa mi przeszkodziła.
Gleba!
A!
O, a, tyle brakło, tyle, tyle brakło, żeby cię trafić.
O! O!
A co ty się wspinasz w powietrzu?
Przepraszam, bo ja się w Transformera.
Chwila, ej, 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 halo, ej, ale zasady fizyki nas obowiązują dalej, okej?
Tak. Pajak lecę! Pajak lecę! Ty sobie kosę.
Ha!
A, moja stopa!
Ha!
A, lecę jak balon!
No i co teraz zrobisz? Leci ci z kolana, z kostki. <laughs> Noga prawie uwalona! <laughs>
Staję się Transformerem!
Ha!
Możesz mi naskoczyć, ale, ale stópka z ciebie. Mm. Uh, daddy?
Dobra, ja robię... O! Zobacz, jaka taktyka, zobacz! Jak normalnie, jak na Igrzyskach Olimpijskich. Prawie sam się zabiłeś chyba.
Uuu.
Oh, Ja jestem jak Małysz, ja lecę tylko z kosą, zobacz. Zostaw moją stopę, tylko nie pięta achillesowa.
O! O!
O, ty gnojku.
A, w piętę!
Ha!
O!
Fuck.
Ale ci to w dupsko wsadzę.
Nie ma opcji, że ci się tak uda. O nie, nie tnij mnie po pupie tylko. Damian, zostaw pupę! Zostaw pupę! Zostaw pupę!
O!
A to było słabiutko, słabiutko.
Blisko.
Ha!
O nie, on w głowę celuje, moja ręka mnie obroni.
Ha! Na razie pociąłem ci twojego kciuka. Ha! Teraz nie będziesz mógł pisać, proszę bardzo.
Ten kciuk już nigdy nie złapie za sprzęgło.
Za co konkretnie? Za co kol... <laughs> Sam się... Dobra, Damian, mam wrażenie, że to ten czas. Ha!
Ho!
Ha!
Obrona ręką!
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie! To mógł być zły, zły pomysł!
Unik!
<laughs> To mógł być zły pomysł!
O!
Nie! Zostaw mój tyłek! <laughs>
O!
O, dość tego, dość tego. Czas pójść w dół.
Ha, nie! Nie dasz rady mi!
Schowałem się.
Pa!
<laughs> O ty! Zostaw moje ręce!
O!
Ale mnie pociąłeś, kurde.
Ej, mam problem taki życiowy, nie? Że ta... O kurde.
O, o. O nie, o nie, o nie, o nie!
O!
Nie! Zostaw moje nogi! Nie!
O!
Ha!
Nie, tylko nie, tylko nie siura! Nie, zostaw, zostaw mojego siura, Bożena.
Ha! O! <laughs> Po łapie masz, po łapie! O, damn boy! Dawaj, lecisz, pokaż co potrafisz teraz. O, zablokowałem cię!
Torpeda przyjemności!
O! Co, przyjemności?
Torpeda przyjemności! I co teraz zrobisz?
Ha! Usiadłem ci na twarzy, proszę bardzo.
Zablokowałem cię! O ty!
Co sobie myślałeś?
Po...
Ej, bo ty wykorzystujesz fizykę.
Czekam.
Ała, moje, mój łokieć, ała! O.
O! Pyk!
Kto wygrał? O, ja cię zabiłem!
Grałeś.
<laughs> Bo się znowu nadziałeś łbem na moją dupę.
Bo ja se kary złamałem.
Mam po prostu za ostrą dupę. Jestem taki ostry, taki hot, kurde.
Dobra, Dzida jest frajerska jednak.
<laughs>
Apeluję o zmianę.
Dobrze, Damianie, to w takim razie proponuję dwie bronie w takim razie. Ja pójdę z tym i... A, niech będą dwa. Będę takim sułtańskim rangerem. Proszę bardzo, walczymy. Żółw. <laughs> To mi się podoba. Taktyka na żółwia, nice. Damian, wiesz w co celuję.
Nie możesz! Nie możesz! Nie możesz mnie łapać tam.
<laughs> Trzeba sprawić, by już nie było więcej małych Power Rangerów. <laughs> Jak się zasłania.
Obronię się!
Ha!
O kurde.
<laughs> Szczypce! <laughs> Nie odsuwaj mnie, proszę!
O! O! Mm. E, e, przepraszam, ale <laughs> nie możesz.
<laughs>
Nie możesz tak. Nie można.
Chciałbym cię tak zostawić, ale twoja postać jest nowa, czekaj.
Ej, przepraszam, bo ja myślałem, że te tarcze ze mną polecą.
Fontanna!
To się nie liczy.
Piękne, Damian, wyglądasz po prostu perfekcyjnie, nice.
To się nie liczy.
Żeby nie było, ja wybiorę pierwszy. Wybiorę rapiera. O, z taką małą, śmieszną tarczą. Opa.
Dobra, jestem samurajem, którego nie widział świat.
O kurde. Przynajmniej ja nie widziałem. Angard, Damianie! Haha! O kurde.
Ho!
O kurde, ja rozumiem. Tak, jak prawdziwy wojownik, tak? Miecz do góry, dobra, rozumiem.
Tak! Dobra.
Ja mam blokadę.
Moje!
O.
Jump!
<laughs> Nic nie robię, nic nie robię. <laughs>
Nie możesz mnie wsiurka. A!
O!
Daddy! O, Christian.
Ha! Dawaj, atakuj mnie. Pokaż, co potrafi.
Ho!
O kurde.
Ja uważam, że to skamuwa jest. Na pięści lepiej szło mi.
<laughs> Jak się wybronisz z tej fontanny przyjemności, że tak powiem? <laughs> O kurde, ręka tańczy jak szalona. <laughs> Nice. Dobrze, nice.
Do góry! Nara, jestem poduszkowcem.
Czekaj, czy...
Halo, fizyko, nie działaj!
<laughs> Chyba jednorożcem znowu.
Czemu ta fizyka mnie nienawidzi?
Damian, odklej się tą dupą od brzegu ekranu. No po prostu, no nie da się z tobą tak. <laughs> Ten jak tam nawala! trzysta sześćdziesiąt tym mieczem.
Uuu!
Lecę do ciebie, Damian.
No bo ja mam złamaną rękę.
Ha! <laughs> Ja nie wiem, jak ja się utrzymuję w tych pozycjach. O kurde! O!
Wow! No,
<laughs> Moja dolna tarcza <laughs> pokonała twoją głowę.
no ja już takty, tu już taktyka wcho...
O fuck.
Nie, nie możesz tak robić.
Ha! A masz!
Wow!
Ha! Znalazłem twój czuły punkt, to twoja ręka.
Złamałeś mi rękę.
Ha! <laughs> Nie wierzę, w co ty robisz. Ty się sam nadziałeś na ten miecz. Wytłumacz mi, jak ty to robisz, Damian. Jak? Co myślisz, że do ciebie nie dojdę?
E, bo to jest część planu. Wiesz, jaki jest problem?
Mhm. Słucham?
Że ja mogę tylko ci tarczą cokolwiek zrobić.
Nie no, macą też możesz.
No nie, bo złamałeś mi rękę.
Żeby...
Nie możesz tak! Nie możesz mi łamać wszystkich rąk!
Ha, ale masz re... Nie masz ręki i tarczy!
Moja tarcza!
<laughs> Teraz możesz ją zbierać, proszę bardzo. No, słucham, co zrobisz? O, o, twoja maca leci niebezpiecznie w kierunku mojej głowy.
O.
Dobra, uderzyłem mnie tylko w palec wskazujący. Czyli rozumiem...
Ja uważam dalej, że to skam jest jakiś.
Rozumiem, że nóg też chcesz się pozbyć. <laughs> O kurde, jaki obrót!
O, no nie!
O!
To mogło zakończyć się sukcesem.
<laughs> Skończyło się śmiercią. <laughs> No, powiem ci tak, ogólnie wbijanie sobie katany między oczy to wydaje mi się taki średni pomysł, ale widzę, że miałeś jakiś pomysł na to. Gratuluję, Damianek, gratuluję.
Pięści są łatwiejsze.
<clears throat> Dobrze, to skoro chcesz na pięści, to proponuję, zawalczmy jak prawdziwi rycerze na jeden nóż, taki taktyczny nóż, tak jest.
Współcześni rycerze. Pa, jak doskakuje!
O fuck, źle obróciłem nóż.
A jak, jak, jak czekał, żebym doleciał.
No nie odpychaj moich e, uczuć, halo.
Uczuciuć. <laughs> Uczuciuć.
Uczuć. Dobra.
Dawaj, bo na razie to wisisz w powie...
Pora na Transformera!
<laughs> Co z tą nogą jest nie tak?
I myk!
Ha, ha!
O nie!
Ha, ha! Po łokciu masz!
E?
Proszę cię, <laughs> odskakuję jak żaba. Myślałem, że mnie kopniesz. Damian, chodź.
Ja, ja robię śmigło.
O! Ja też śmigło zrobiłem! O nie! To się źle skończy dla nas obu.
Wącha.
Damian. O! Co? Ech. Ach, moim kikutem cię zdzielę.
Walczy kikutem do końca.
Walczę kikutem do końca. Moja ręka mi odpadła.
Transformers! Tu, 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 tu.
<laughs> Ale to nie, <laughs> nie ta bajka.
Jak to nie? Transformuje się.
Ha! O fuck. O, zablokowałem się na swoim ręku.
Pozycja żółwia!
Ha, ha! Tak, <laughs> tak dupą. A zabieraj, te, zabieraj ten nóż.
Po!
O nie, o nie, to się źle skończy, Damian, zaraz. Zabieraj mi to. Aaaa! Ty gnoju, masz pięścią w łeb!
O! A tak główko! A.
<laughs>
Kometa!
Wygrałeś! Zniszczyłeś mnie swoją masą. A, piękne.
Fizyka jest po mojej stronie.
<laughs>
Co z tego, że mam złamane wszystkie kości?
Gratuluję, Damianie, udało ci się.
Hurra, zwycięstwo!
Ja wezmę tak, a ty możesz wziąć dwie drugie tarcze. Proszę bardzo, pokaż, pokaż co potrafisz.
No, ale ja nie chcę tarcz.
Pokaż co potrafisz. A, nie chcesz tarcz, bo możesz czymś innego, jak się boisz.
No dobrze, wezmę tarczę, niech ci będzie.
Aha, jednak.
Ale biorę większe, bo jestem większą pizdą.
Dobrze, nie ma problemu, Damian. Jakby ja, ja naprawdę nie mam z tym żadnego problemu.
No nie możesz ściągać taktyki mojej.
Hu! <clears throat> Dawaj. Ja...
Transformacja! Poczekaj, bo stałem się...
Damian, chyba, chyba właśnie twoja masa działa na grawitację. Dawaj, ja atakuję. Pie pierwszy...
Obrona tarczą!
Pie... A, myślałem, że pierwszy kontakt będzie mój, ale nie udało się. Ja robię uderzenie tarczą. Pa, uderzyłem cię, widzisz? Pierwszy atak ja zadałem.
O!
Dawaj, patrz. Moja noga aż czeka na walkę.
Atak masą!
O! Ho, ho!
O!
Uderzenie w przyrodzenie.
Zr a, Zryb mi loada.
A! A! <laughs> Tarcza ci zrobiła.
O!
O, duża tarcza może sięgnąć, ale czy sięgnie? O, nie sięgnęła.
Bo ja mam dużo, ale pa, jak chronię swoje przyrodzenie.
Hmm. To jest, to jest obrona totalna. Ha, chyba że...
Zostaw moje pal... Zostaw moje paluszki.
Chyba że połamie ci palce, to wtedy już nie będzie totalna. A, widzisz, blokada poszła dobra, musisz się... <laughs> Obijasz się cały czas swoim przyrodzeniem. A,
Zostaw moje paluszki!
A masz po paluchach, kurde.
Zostaw moje paluszki.
Gnojku. A, bronię się, kurde. Co myślałeś, że, że odpuszczę ci tak po prostu? Co ty robisz? Zostaw moje paluchy, to moja taktyka!
Nie.
Zostaw moje... Ja mam gorszą ta... <laughs> Zostaw moje paluchy, gnojku. Odejdź, nieczysty demonie. Muszę się przed tobą bronić naturalnie. Odejdź stąd. <laughs> <laughs> Co to za taktyka w ogóle?
Przecież mojej obrony.
Ha, ja cię kopnę, ha! Duża tarcza, małe umiejętności, kurde, no. Widzisz, jak się nogą zaparłem? Nie ma opcji, że mi coś zrobisz. A ja teraz wstaję normalnie.
Na razie to się zmieniam w rakietę.
Żegnaj, idź sobie do siebie w swój róg. Ja, ja zdobywam teraz przestrzeń, ja zdobyłem już połowę ekranu.
Ja nie chcę.
O, o, za krótka ta tarcza trochę.
Jak to?
O, no, no, trochę za krótka bym powiedział. Ja bym się tu przysunął.
Nie, dostałeś po buzi.
A!
O!
A! Odejdź stąd, szatanie zły. I co teraz zrobisz? No, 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 a, a!
Będę chronił asa.
Proszę bardzo. Ja, widzisz, jednak, jednak ułożenie się w pozycji embrionalnej nie było dobrym pomysłem dla ciebie. Brona przede wszystkim. I atak. A, kolejny cios w twój tyłek.
A!
O nie!
Atak asem!
Zabieraj tą dupę! Co?
O!
Dobra, Damian, ja już wiem, dokąd twoja strategia zmierza. Po prostu ja już wszystko rozumiem.
Siadłem ci na mordzie.
Proponujcie swoje pro propozycje pojedynków jeden na jeden, jakie sobie życzycie. Możecie wymyślić jakąkolwiek postać. Trzymajcie się ciepło i napiszcie, kto kim ma być. Cześć!
Nała.